To jest nadgryziona czekolada? Tak, bo już mnie ktoś kąsnął maleńka.
Jeszcze dwa.
Co dwa?
No, Super Thingsy.
Tutaj są jakieś sceny nie dla dzieci.
Auto, bo to są superbohaterowie.
Kolejne.
Dobra, niech odjadą.
Nerolutki! Zgadnij, jaką jestem postacią, mamo.
Kurczę, właśnie chciałam powiedzieć, że jakoś dziwnie dzisiaj wyglądasz. Aj, z kim ty możesz być? A może jakaś mała podpowiedź?
Lubię czarować.
E, czarodziejka! A może jeszcze jakaś jedna podpowiedź?
Nie. Ma bliznę na czole.
Kurczę, czy to może być Harry Potter?
Tak!
Wow, to, ale czegoś ci tutaj jeszcze brakuje. Powinnam ci coś dać.
Różdżki.
No to trzy, cztery, ja wyczaruję różdżkę. Trzy, cztery. O, masz różdżkę.
Dobra.
Co wyczarujesz nam dzisiaj, Mela? Bo chyba będziesz coś czarowała, skoro masz tyle atrybutów.
Nie powiem, nie. O nie, nie powiem dzisiaj.
No to co, zaczynamy z tymi zaklęciami?
No, popus, pokus.
Co tam masz?
Super Thingsy.
<gasps> Cały boks Super Thingsów?
No. Co jeszcze?
Chcesz jeszcze czarować? To jeszcze jakieś Super Thingsy będą? No to dawaj, czaruj.
No. Chodźcie do nas, Super Thingsy. Wow!
<gasps> Skąd to się tutaj wzięło? Rany, Mela, ty naprawdę jesteś czarodziejem. Ja się boję, żebyś ty nie dostała listu z Hogwartu niedługo.
No, też się sama boję.
Wow, zobaczcie na to. Czy to już jest koniec, Mela? Czy możemy zaczynać odcinek?
Nie, ja chcę jeszcze, dawaj. Chodźcie do mnie, Super Thingsy. Nie dobra, do tego unieść.
To jest takie ciężkie? Matko, ile tutaj jest tych kazumów? Wow, cały boks. Czy możemy już nagrywać w końcu ten odcinek?
Nie, jeszcze dwa.
Co dwa?
No, Super Thingsy.
No to dawaj, szybko czaruj, nie ma czasu.
Chodźcie do mnie.
Dzieci czekają.
Wow, prosiłam na, o dwa, a nie o jeden.
To... O, o, to ktoś się pomylił. Dobra, to teraz czary, mary, czary, mary, go! Wow, ile wyczarowałaś?
Wow!
Ty jesteś naprawdę fantastycznym czarodziejem.
I to wszystko jest moje.
I to wszystko jest twoje? No to co, teraz już możemy zaczynać ten odcinek w końcu?
Tak. Wszystko do sceny KAZOOMKIDS.
Obczajcie, ile zestawów Super Things KAZOOMKIDS mamy do otwarcia. Ładnie to. Boże, z czym my najpierw lecimy, Mela? Z czym, z czym? Chyba z tym, bo tego jest najwięcej.
No.
Te, tego i tego jest najwięcej. Lecimy, go!
Dobra.
Zaczynamy.
Zaczynamy.
<laughs> Niezły synchron, bo tutaj powiem wam szczerze, że jak sobie patrzę, to tutaj są takie jedzeniowe potworki.
A dlaczego tutaj jest soczek?
Tu jest jakiś cukierek, już mi się to podoba. Lecimy z pierwszym.
Wow!
Jedziemy z tym. Co my tutaj mamy? Co my mamy tutaj w środku?
Zeszyt i telewizor.
Telewizor i notatnik. Notatnik z pelerynką. Wow, niezłe. Czyli dwa samochody są w środku.
A telewizor też ma.
Wow.
Telewizor też ma.
Wow, to bo to są super bohaterowie.
Peleryna. Oj.
Dobra, niech odjadą. Ciekawe, czy będą kumplami.
Odjeżdżajcie.
Dobra, lecimy z nimi. Jest, panowie. Lecimy z następnym. Co tutaj mamy?
Wow.
O, już widzę następny samochodzik.
Zobaczcie.
Wow!
Musztarda.
Ej, czy to są dwa takie same? Nie, już myślałam.
Cześć, musztarda jestem.
Pan Musztarda! Nie no, to jest pan...
I z, wys, z tego, jak się tam wyciska sok.
Sokowiróweczka, cytrynka. Co?
A chciałbym coś wycisnąć, dziewczyny.
Mamy dwóch superbohaterów i dwie superfury, a teraz odjazd, panowie! Wow!
Ja je...
Lecimy! Że najbardziej nas interesuje ten Neon Blast. Wow, ciekawe, czy zdobędziemy.
nie wiem, nie, nie wiem, ale chyba go wylosowałam. Tak.
Gdzie? Serio? Skąd wiesz?
No bo, no bo widzę ten samochodzik.
Pokaż mi.
Nie, a...
Odjazd, panowie. Woo! Otwieramy. Co my tu jeszcze mamy? Otwieramy następne.
Ojeju.
Pan Neon Blast tutaj będzie? Czy nie? Uuu, podoba mi się ten pojazd.
Tak.
A pasta do zębów trochę wyciśnięta. A wiecie, jaki Mela mi ostatnio zrobiła prank? Wycisnęła mi do śmietnika całą pastę do zębów, i miałem, więc miałam pustą saszetkę. Taka niespodzianka.
I, i garalik.
Croissant! Czy to jest croissancik? Wow! Ekstra.
Ale ma bic. Króla Sant ma bicki.
Robimy odjazd. Ciekawe, z jakim nadzionkiem jest ten croissancik. Wow! Lecimy. Mamy tutaj.
A, jaki samochód?
Co to jest? Z jakąś lamą na przodzie?
No, chyba...
Dobra, co jeszcze mamy? Ej, to jest ser.
Głupi jesteś, bo, to, bo, bo jesteś ser.
Ale to jest chyba ser pleśniowy, bo jest zielony. Mniam, mniam.
Ja uwielbiam sorki pleśniowe.
A głupi się, a głupi się y, śmieje do sera.
Wow, fura dla sera. Fura dla pizzy. Ser będzie tutaj dopełnieniem. I co mamy jeszcze?
A to co to jest?
Bananek.
Dlaczego on jest dziwny, zielony?
Wow! Bo może on też jest, bo to może też jest pleśniowy banan.
Miętowy takie.
Dobra, z tych saszetek to mamy na razie tyle. Spadajcie, panowie. Ale słuchajcie, chyba wszystkich saszetek to my nie otworzymy, bo nie damy rady.
O, cześć, jestem jabłuszko.
Co to jest? Jabłuszko, pan Apple mały.
I śmieci.
Śmietnik? Ej!
A to nie jest ich, jego samochód?
Samochód śmietnika, oczywiście, że to jest moja fura. Stoi cała nasza drużyna i dołączyli do niej śmietniczek i jabłuszko. Co mamy w następnym?
U, jakiś super bohater.
Uuu.
Co to jest?
Przed, a nie tutaj. Mamy tutaj go.
O, double.
A tutaj jest guma y, do żucia, jak tutaj jest guma.
Ej.
Co?
Czyli znowu? Czyli mamy powtóreczki, ale słuchajcie. Co to jest?
Powtórki.
Weźcie mi napiszcie, to jest kawa?
No, chyba to, to jest żelko kawa.
Czy to są jakieś lody? Ej. Nie, weźcie mi napiszcie, czy to jest jakaś kawa karmelowa.
To kawa, przecież mówię.
A to jest żelek.
Jestem żeluś.
Nie, to nie jest żelek, tylko guma do żucia.
Double guma i double kawa.
Co to jest?
Hmm. Ziomek, kim ty jesteś?
Ma tutaj jakiś...
Tłoczek ma jakiś? Ej, co to jest?
A tutaj znowu jest powtórka telewizor.
Pokaż. Oh no, drugi telewizor. O, kurczaki pieczone. Ile my ich tutaj już mamy? Dobra, otwieramy następne. Tym razem. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś double znowu.
Czekaj, nie mogę wyciągnąć. O nie, to jest, to jest poduszka.
Pillow, pan poduszeczka.
Bibi, bibi.
O nie.
Nie, zegarek, alarm, to mi się nie podoba. Jeszcze on ma jakąś ustawioną, którą ma godzinę? Godzina ósma, minut trzydzieści, godzina ósma, oh my god, o takich godzinach my nie wstajemy, odkładamy.
O, cześć! Co to jest?
Ale do podusi to ja bym się przytuliła.
Chodź maleńka do mnie.
A co to jest?
Neon Blast! Juhu! Trafił się nam. Siemanero, to ja jestem tutaj złotym ziomeczkiem. I co mamy?
Chleb tostowy ugryziony.
O, Mela, co jadłaś dzisiaj na śniadanko?
Tosty.
Tościk, dokładnie. I to jest pan Tościk już ugryziony. Wow, jest, a wygląda bardzo groźnie, powiem wam. Drużynka.
Chyba to jest zły koleżka ten.
Drużynka z superbohaterów, z super Thingsów już nam się niezła uzbierała.
Cześć! Pan Lizaczek.
Pan Lizaczek, ej kurde, od razu mi się zachciało jeść.
I smok!
To na pewno jest pan Lizaczek?
No, i smok.
Smok? Ej, pokaż mi tego smoka. On wy... To nie jest, tak, to jest piniata, tak, dokładnie.
A to jest piniata! Czekaj, a tutaj będziemy chyba mieli piniatę.
Zostajemy w tak.
Jest piniata i tu dwie piniaty.
Mamy double piniatę w tych dużych boksach.
Oj.
Ej, zobaczcie.
Oj. <laughs>
Na, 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 na. Co mamy tutaj tym razem? Mam nadzieję, że nie jakieś double. Proszę mi to pokazać.
Czekolada.
<gasps> Czekolada! To jest coś dla mnie. Ja od razu sobie go zabieram do kieszonki.
Truskawka różowa!
Ej, poczekajcie, poczekajcie. Wróć. To jest nadgryziona czekolada.
Tak, bo już mnie ktoś kąsnął maleńka.
Wow! Nie wiem, czy ja chcę po kimś jeść czekoladę, ale dobra. Może nikt tego nie zauważy. Do kieszonki. Co mamy teraz?
O nie, zeszyt znowu, powtórka.
Notatniczek znowu, powtóreczka.
Zobaczcie! Ołówek różowy, a tu jest żółty.
Mamy dwa ołóweczki, żółty i różowy. Mniam, mniam, fajne, fajne ołóweczki. Zaraz coś nimi napiszemy.
A powtórka.
Śmietnik, oh no, chyba już nawet mamy ze trzy śmietniki. Lecimy dalej. To jabłko z kolei.
O, jabłuszko.
Chyba jakieś pięćdziesiąte ósme, tylko z inną minką.
Ale,
Ten ma jakiś języczek wypięty trochę do nas.
albo to jest chyba pieczony. Pomarańcza.
Pomarańczko, zaraz wyciśniemy z ciebie soczek. Tylko muszę sobie znaleźć pana sokowiróweczkę.
Tu.
Poproszę, wyciskareczka. I lecimy.
A to co to jest?
Co to? Oh no.
To była.
Co to jest?
To jest jakiś... A to nie jest ten taki, co się bije kotlety schabowe?
No?
Ciu, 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 ciu. Kotleciki, lepiej uciekajcie przed moją potęgą. Jakie ma ząbki. Ten pan czekoladka się do mnie cały czas uśmiecha.
Cześć. Co to jest?
Eee, czekajcie, czekajcie, bo muszę, mam tutaj rozkmineczkę życia. Co to takiego? To jest takie coś,
A to jest hot dog.
co się łapie te, wy, wyciąga się te, kurde, gwoździe chyba ze ścian.
Hot dog. Hot dog.
Hot dog następny.
Mówię ci to sto pięćdziesiąt razy.
Powiem wam, że ta paróweczka w środku wygląda dość mocno dziwnie. Eee, za hot, e, za hot doga podziękuję.
Um, ona jest przypieczona. Ona jest powtórka.
Ser, double ser. Same ser. Lodzik?
Lody. Lody.
Lodzik. Lodzika i pana czekoladkę zostawiam dla siebie na później. No i pan poduszeczka też tutaj do mnie przemawia, powiem wam.
Be, be, nie.
Rodzinka Superthingsów jeszcze się powiększyła. Znowu jesteś? Oh no!
Ale to jest moja siostra.
A, bo to dwa inne kolory. Jak są dwa inne, to jest git. Dobra, super.
To jest moja...
Tutaj są jakieś sceny nie dla dzieci. Musztarda dołącza do drugiej musztardy.
Tutaj jest. O nie, i jest znowu szczoteczka. Znowu.
Miałyśmy szczoteczkę? Nie. Ale tam jest, dobra, okej, ale to nie miałyśmy jeszcze.
Ale tu. I tutaj jest ten sam. I tutaj jest ten sam kolega.
Nie miałyśmy jeszcze szczoteczki. Zobaczcie, jaka fajna szczoteczka do zębów. Z tą szczoteczką sobie wyczyścimy pięknie ząbki.
Ja.
Lodóweczka. Już mamy dwie mini lodóweczki, a dwie mini lodóweczki dają nam jedną większą.
Piecyk!
Juhu!
Piecyk! Piecyk!
Piec do pizzy albo do chleba. Zaraz zrobimy pizzerinkę. Co my tu mamy?
Czekajcie. O, cześć siostro, cześć bracie.
O, mamy dwie lodóweczki.
Cześć siostra.
Ekstra, mniam, mniam. Tak, no już jest grubo, grubo totalnie.
Soczek!
O, soczek.
To jest od niej.
Juicy.
To jest od niej.
Pyszka. Trochę śmierdząca sprawa. Sardyneczka w puszce. Uuu, trochę cuchnie. Odkładamy go gdzieś daleko.
Fu. Cuchnie jak popachy. O, cześć, jestem powtórka.
Sokowiróweczka. O, stanę sobie przy mojej siostrze sokowiróweczce drugiej.
Cześć. O nie, nie, znaczy, cześć.
To jakieś zapoznanko? Okej. Okay. Dajcie mi tu jakiś papier.
Nożyce.
Ja wiem, gdzie tu jest papier. Szukam pana notatniczka.
Proszę, proszę.
Jest ich już tyle, że ja już nie ogarniam.
Tu.
O, zakradnę się trochę. Dzień dobry, dzień dobry, jestem miły. Tak, tak, później trochę tutaj pociachamy. <laughs> Banan numer dwa.
I ten sam.
Cukierek!
Cukiereczek.
Na ciebie czekałam, super bohaterze.
Cukiereczek.
Juhu, dołączasz do mojej drużyny lodów i pysznej czekoladki. No to no powiem wam, że ta czekoladka i spadaj tutaj serze pleśniowy.
A zobaczcie, tu jest ten lód.
Do mnie cały czas przemawia. Pizza, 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 mniam, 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 w super niebieskich okularach.
A tutaj tort.
A to co, co to jest?
Zielony.
Tort! Juhu, świetnie.
Tort.
Czy ktoś ma dzisiaj urodziny? Jeżeli nie, to dołącza do mojej drużyny słodyczy i poduszeczki.
Które są wasze ulubione?
Gul, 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 gul.
Ale moje zdecydowanie to jest ta piąteczka, czyli poduszeczka, Czekoladka, torcik, słodyczki, czyli lody i cukiereczki.
Gul, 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 gul.
Co my tu jeszcze mamy? Na... Napój! Tak, ciebie mi tutaj brakowało. To jest moja ulubiona szóstka.
I prezent na urodziny!
Prezent urodzinowy. Wow, te wszystkie figurki są dla mnie super prezentem.
Sto lat, sto lat, kto ma urodziny?
Słuchajcie. Ale wypasik, drużyna, piękna. Słuchajcie. Dobra, słuchajcie, miałyśmy otwierać da no dalej, bo zostało nam jeszcze tych saszetek dużo, ale nie, zostawiamy to, zostawiamy to na inne nasze kanały.
Może na TikToka.
Tak, chyba tak, bo tego już jest za dużo. Patrzcie, jaką mamy tutaj fantastyczną, wielką, kolorową drużynę. Teraz mam pewien dylemat, bo jeszcze mamy duże zestawy i mamy te kapsuły.
Lepsze.
Ale tak sobie myślę, że może to otworzymy na kolejnym odcinku, dlatego że tego jest naprawdę tyle, że po prostu hardcore. Nie wiem, czy damy radę, bo odcinek będzie trochę za długi.
No.
Tu mamy jeszcze te fajne kapsuły. Dobra, otwórzmy z jedną kapsułę.
Jej!
Którą sobie wybierasz?
I to.
Dobra, bo resztę sobie też zostawimy na jakieś inne kanały.
Mamy pisia. Ładna truskaweczka.
Truskaweczka.
Tutaj jestem ja. To jestem ja.
Jestem strawberry soczek. A co to jeszcze było w zestawie do, do tego?
Ej!
Jakaś taka rączka długa? Co, co ty to masz w rączce?
Nie wiem, co to jest.
Słomeczka! Truskawkowa słomeczka.
Tutaj.
Ej, wow. Soczki, patrzcie ile soczków. Mniam, mniam, mniam.
To jest soczek. A to nie jest jabłkowe?
Zobaczcie na to.
O!
Zobaczcie na to, ile, ilu nas tutaj jest.
Zobaczcie! O.
Wow! To jest do połączenia. Ej, zobaczcie na to. Wow, jestem pani truskaweczka. Kto chce wypijać moje soczki? Mniam, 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 mniam. Dobra, słuchajcie, zostały nam jeszcze kapsuły, zostały dwa duże zestawy i tutaj mamy mnóstwo rzeczy rozpakowanych.
Czekajcie.
Zostały też małe saszetki, ale to zostawimy sobie na inne rzeczy.
Czekajcie, na, mam chęć po sok.
Mela, Mela pije soczek truskawkowy.
Mam chęć na sok.
Mniam, mniam, mniam.
Padłem.
Jeżeli chcecie i odcinek się Wam podobał, dajcie nam pod spodem znać i napiszcie, czy Wam się podobało, to otworzymy tą resztę.
Siateczka, y, pan.
Otworzymy te kapsuły, otworzymy te zestawy, aczkolwiek z nimi to chyba stworzymy jakąś historię, bo tak po prostu nie będziemy otwierać. Tu mamy jeszcze jakiś super samochodzik.
Cześć.
Tutaj, o! Pani truskawka się myje. Tutaj są jakieś dantejskie sceny. Ja muszę to wyłączyć. Dobra, zostawiamy Was wszystkich w super, super nastrojach. Mamy swoje wypasione, ulubione drużyny. To co, żegnamy się?
Żegnamy się, papatki.
Adios Wam wszystkim. Piniata Wam życzy wszystkiego dobrego.
Adios, señorita.
Pa!